Cześć, tu Justyna z kanału Sebastyczny, kanału dedykowanego rodzicom dzieci niepełnosprawnych. Tak jak u nas jest to autyzm i niepełnosprawność intelektualna. Dziś początek roku szkolnego, tak jak pewnie większość rodziców dzieci, które uczęszczają do szkoły, byliśmy z Sebastiankiem na rozpoczęciu i dostaliśmy nowy plan zajęć. I tak pomyślałam, że pokażę Wam ten plan zajęć, ponieważ różni się on zdecydowanie od planu zajęć dzieci, które uczęszczają do takiej typowej szkoły podstawowej dla dzieci neuronormatywnych. Jeżeli chodzi o nasze zajęcia w szkole, o zajęcia Sebastianka oczywiście, to na przykład to są takie przedmioty jak funkcjonowanie osobiste i społeczne. No tutaj chyba za dużo nie trzeba opowiadać. To jest wszelkiego rodzaju samodzielność, czyli umiejętność przedstawienia się, przywitania się, ale też na przykład zrobienia sobie samemu chociażby śniadania, czyli my Sebastianowi nie dajemy gotowego śniadania do szkoły, ale dajemy mu różne półprodukty, żeby on sobie z nich sam zrobił śniadanie. Są zajęcia rozwijające kreatywność, są zajęcia rozwijające komunikowanie się. O, to u nas jest bardzo istotne, no bo to komunikowanie się cały czas jest jeszcze takie bardzo, bardzo podstawowe, no i w dużej mierze tak naprawdę pozawerbalne. No, uzyskać jakąś wypowiedź od Sebastianka więcej niż jedno, dwuwyrazową to jest naprawdę trudne. Oczywiście cały czas to ćwiczymy, w domu też kładziemy na to bardzo duży nacisk, ale cały czas to jest poza naszym zasięgiem. Inne zajęcia to zajęcia rewalidacyjne, czyli znowu takie, które mają zbliżyć jak najbardziej do norm społecznych. No i na przykład, o, są też gry i zabawy ruchowe. Tutaj są trochę przemycone takie elementy integracji sensorycznej. No, w ogóle dziecko ma zajęcia właśnie z logopedą, z terapeutą z integracji sensorycznej, no i oprócz tego normalnie z pedagogami specjalnymi, którzy starają się właśnie nauczyć Sebastiankę jak największej samodzielności. Mało w tym jest takiej typowej edukacji, jaką każdy z nas by sobie wyobrażał. Te elementy są tutaj przemycone, to nie tak, że ich w ogóle nie ma. Natomiast to nie jest najważniejsze, tak? Czyli to nie jest tak, jak my sobie wyobrażamy, idąc do szkoły, że przede wszystkim się uczymy. Tylko tutaj ta nauka polega na zdobywaniu takich podstawowych umiejętności, które dziecko neuronormatywne po prostu posiada, uczy się najczęściej w domu, uczy się poprzez zabawę z rówieśnikami. No to nasze dziecko bardzo mało korzysta z takich umiejętności i bardzo ciężko mu przychodzi je nabyć. No więc generalnie na to jest położony nacisk, a te wszystkie takie klasyczne rzeczy, które nam się kojarzą z edukacją wczesnoszkolną, jak, nie wiem, nauka czytania, pisania, mnożenia, dzielenia, czy tam różnych innych rzeczy, to tego uczymy się w domu. No bo na to też w szkole no, nie wszystko da się zrobić, prawda? To nie jest tak, że można wszystko zmieścić podczas tych kilku zajęć szkolnych. Sebastianek, z tego co widzę, to będzie głównie kończył zajęcia o 13:05, z tym, że zaczyna o 7:25 rano, więc bardzo wcześnie. Natomiast będzie kończył również wcześniej, oczywiście potem będzie szedł do świetlicy, no bo pracujemy. Natomiast takie typowe rzeczy, które nam się tak tradycyjnie kojarzą z edukacją, takie, które wymieniłam, no to po prostu popołudniami, jak zawsze, jak od kilku lat, będziemy robić w domu. Także tak wygląda nasz plan zajęć. Tak jak mówiłam, no troszkę się on różni od tego, co tak tradycyjnie można by sobie było wyobrażać dla dziecka, które za niedługo skończy 12 lat, ale tak wygląda nasza rzeczywistość. Do zobaczenia, pozdrawiamy.